Czy wiesz co, staramy się, wychodzi na to, że około 500-600 zł co miesiąc jesteśmy w stanie oszczędzać.
Jest to jakaś taka, jakieś zaczęcie po prostu tego naszego dalszego życia.
Przez wszystki progres. I w naszym przypadku było to nie do pomyślenia nigdy, nie? Żeby jakieś tam pieniążki zaoszczędzić, no.
A jakieś plany najbliższe?
Jak najszybciej spłacić ten kredyt, bo rzeczywiście to, że tak powiem, regularna spłata rat przez te 25-30 lat nie jest w ogóle warte świeczki.
Dlaczego?
Rata nasza miesięczna w tej chwili wynosi 2900 zł.
2900...
Popatrz, jak to wygląda w skali roku. 2900 razy 12 miesięcy to mamy 35 364 zł rocznie dajemy do banku.
Tak.
Kredyt mamy 3 lata. Razy 3 lata to daliśmy już do banku łącznie 106 092 zł.
Tak.
A ile nam ubyło z kapitału?
19 tysięcy.
87 092 zł to są odsetki, więc no, kupa hajsu. No, praktycznie idzie do banku za free, nie?
Na zakup domu w Kaniowie małżeństwo zaciągnęło kredyt 600 tysięcy złotych. Będzie go spłacać jeszcze przez 20 lat.
Kamila trzeba troszeczkę strofować, trzeba go przytrzymać trochę za kołnierz i tutaj no, cały czas do niego mówić, tak, racjonalnie, tłumaczyć dużo i tak dalej, ale no, on też jest dorosłym mężczyzną, więc no, co zrobić z nim, tak? No, musi się nauczyć tego wszystkiego.